Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmem, w którym chciałabym Wam powiedzieć krok po kroku, miesiąc po miesiącu, jak powinien wyglądać prawidłowy rozwój niemowlaka. Oczywiście z, pamiętajcie o tym, że mówię, jak powinno to wyglądać. Oczywiście to nie musi tak wyglądać, jeśli chodzi o takie stricte normy czasowe, jeśli chodzi o e, różnicę tam powiedzmy tygodnia, dwóch. Mm, oczywiście to są takie z góry przyjęte normy, e, ale według których też ja pracuję na wizytach. Ale pamiętajcie o tym, że oczywiście zawsze musicie troszeczkę przymknąć oko na to i dać czas, jeśli wasze dziecko potrzebuje troszeczkę więcej czasu na, na, na opanowanie danej umiejętności, to oczywiście pozwólcie mu na to, ale nie zwlekajcie, bo jeśli trwa to kolejny miesiąc i ta dana umiejętność się nie pojawia, no to warto by było wtedy mm, skonsultować to, czy aby na pewno Wasz maluszek po prostu sam sobie z tym poradzi, więc nie przedłużając, przechodzimy już do pierwszego miesiąca. Myślę, że dzisiaj skupimy się w tym filmie na pierwszych sześciu miesiącach życia mm, dziecka, e, tak żeby sobie omówić krok po kroku dany miesiąc, e, a w kolejnych filmach omówimy sobie kolejne miesiące. Mm, więc zaczynając od tego pierwszego miesiąca, to musicie pamiętać, że jest to miesiąc, w którym e, noworodek jeszcze, możemy go tak nazwać, w tym miesiącu jest, jest rzeczywiście głównie, e, głównie bardzo śpiący, powinien bardzo dużo spać, nawet do osiemnastu godzin na dobę. E, oczywiście pomiędzy tymi e, momentami, kiedy nie śpi, e, jest głodny na pewno, więc musimy go karmić i tak dalej, ale jakby głównie jeżeli chodzi o jego aktywność, to skupiamy się tutaj na, na tym śnie dziecka. E, głównie dziecko jest w takiej pozycji zgięciowej, e, czuje się jeszcze jakby było w brzuchu mamy, czyli jeszcze jest właśnie taki skulony, rączki, nóżki ma blisko ciała, e, głowa jest skierowana zazwyczaj w jedną lub w drugą stronę. No i maluch ten pierwszy miesiąc jest taki dosyć zazwyczaj spokojny, jeśli nic mu nie doskwiera, to, to rzeczywiście jest głównie, mm, głównie albo śpi, albo leży w takiej po prostu właśnie skulonej pozycji.
Więc przechodzimy do drugiego miesiąca, w którym dziecko już troszeczkę bardziej jest aktywne, ale jeszcze musimy pamiętać o tym, że to jest dopiero drugi miesiąc życia Waszego dziecka, więc jeszcze, jeszcze nie, nie rozbudzamy w nich tyle aktywności, tylko staramy się powoli wprowadzać co nieco w życie dziecka. Między innymi na przykład w leżeniu na brzuszku dziecko powinno potrafić przenieść głowę z leżenia na jednej stronie główki, przenieść ją na drugą stronę główki. Może się zdarzyć, że kilka sekund będzie w stanie tą głowę utrzymać w górze, patrząc na wprost. E, ważne, żeby właśnie ta umiejętność przenoszenia główki z jednej strony na drugą była opanowana w tym drugim miesiącu. E, w leżeniu na brzuszku nadal jeszcze jest ta pozycja zgięciowa, rączki są dosyć blisko ciała, pupa jest zazwyczaj wyżej niż barki, ponieważ nóżki też są jeszcze skulone pod brzuchem. I tak wygląda ten drugi miesiąc. Powolutku, jak w leżeniu na plecach dziecko rzeczywiście przybiera takiej bardziej wyprostnej pozycji, czyli trochę nogi idą już w górę, rączki próbuje też wyciągać bardziej w górę czy w boki, więc trochę jakby jest ta pozycja bardziej otwarta, ale jednak również gdzieś tam podczas snu na przykład, czy podczas odpoczynku właśnie głównie jest ta pozycja jeszcze taka zgięciowa, gdzie ręce i nogi po prostu są blisko ciała. No i co? Przechodzimy do trzeciego miesiąca. W trzecim miesiącu zazwyczaj bardzo często obserwujemy właśnie taki skok, ponieważ dziecko w tym trzecim miesiącu jest troszeczkę już bardziej aktywne, dłużej utrzymuje głowę podniesioną w leżeniu na brzuchu, potrafi właśnie w takiej linii środkowej ciała utrzymać tą głowę, potrafi spojrzeć w jedną stronę, w drugą stronę. W leżeniu na plecach potrafi wyciągać ręce przed siebie, wyciągać nogi przed siebie, pracować brzuszkiem, potrafi te nogi wyprostowane położyć na ziemię, potrafi centralizować wzrok na kontrastowych rzeczach, czyli na czarnych, czerwonych, potrafi skupić ten wzrok na danej rzeczy i powoli gdzieś tam wodzić wzrokiem za, za właśnie za taką rzeczą. Również skupia się bardzo na twarzy rodzica. Jest to taki, taki moment, kiedy właśnie bardzo często pojawia się ten uśmiech, rozpoznaje te twarze, jeśli chodzi o, o takie najbliższe osoby, więc to już jest taka większa aktywność dziecka, ale jeszcze pamiętajmy, że to są nadal te pierwsze trzy miesiące, są jeszcze takie spokojne, jeśli chodzi o tą aktywność, ale pamiętajmy, że w tym trzecim miesiącu już powinien pojawić się właśnie w leżeniu na brzuchu Podpór na rączkach, co prawda blisko ciała, ale tak, żeby główka była w stanie być uniesiona przynajmniej kilkanaście sekund w górze. No i teraz przechodzimy do tego czwartego miesiąca, w którym dziecko rzeczywiście już w leżeniu na brzuchu potrafi dłużej utrzymać tą głowę podniesioną, wydłuża sobie właśnie tą fazę podporu na rękach, troszeczkę te ręce już są bardziej wysunięte do przodu, tak żeby powoli przygotowywać się do chwytania czegoś, co jest przed nim, ale jeszcze powoli, w tym miesiącu jeszcze nie musi się to pojawić. Ważne, żeby troszeczkę te ręce wyszły bardziej w przód, wtedy też zazwyczaj nogi są bardziej wyciągnięte, już wyprostowane. No i w tym czwartym miesiącu też w, w leżeniu na plecach e, dziecko jest bardziej aktywne, bardziej pracuje nogami w górze, czyli jeszcze bardziej pracuje brzuchem, stara się jeszcze bardziej wyciągać ręce przed siebie, przekraczać linię środkową ciała, tak żeby móc w późniejszym czasie chwytać coś, co jest po przeciwnej stronie. E, I powoli właśnie w tym czwartym miesiącu już przekracza sobie tą linię środkową ciała, ale jeszcze bardziej do tego jakby dąży w piątym miesiącu. W piątym miesiącu już e, śmiało powinien przekraczać właśnie tą linię środkową ciała, czyli e, na przykład prawą ręką chwytać lewego kolana i na odwrót. Mm, potrafi wyciągać ręce do boku w leżeniu na plecach, e, potrafi chwycić już tą zabawkę, co jest bardzo waż-, ważne właśnie od czwartego miesiąca już maluch w leżeniu na brzuchu powinien otwierać dłonie w leżeniu, czyli uwalniać ten chwyt, e, tak żeby uczyć się tego podporu na otwartych dłoniach. Przez pierwsze trzy miesiące może się pojawić, e, podpór na zaciśniętych piąstkach, ale od czwartego miesiąca już te dłonie powinny się otwierać, ten podpór powinien być właśnie na otwartych dłoniach, dlatego wtedy te ręce też wysuwają się bardziej, e, przed głowę maluszka. Trochę właśnie ten podpór jest taki wyciągany, e, tak żeby właśnie w piątym miesiącu już uczyć się chwytać tych zabawek, e, w leżeniu na brzuchu, e, przenosić ciężar ciała na jedną stronę, tak żeby próbować sobie chwycić tą zabawkę jedną ręką, przenosić ciężar na drugą, wyciągać, e, drugą rękę do zabawek. No i w leżeniu na plecach już jak najbardziej te zabawki są chwytane, mm, potrafi tą zabawkę utrzymać w dłoniach, em, pobawić się nią, w sensie oczywiście mam tu na myśli, e, po prostu poruszać nią, wyrzucić gdzieś, spróbować znowu ją sobie chwycić, więc ten właśnie piąty miesiąc jest taki fajny do, do chwytania tych wszystkich zabawek i rzeczywiście wtedy to najbardziej zauważamy.
Co się może jeszcze pojawić w leżeniu na brzuchu w tym piątym miesiącu, to to, że jeśli dziecko potrafi właśnie przenosić ciężar ciała z jednej na drugą stronę i wyciąga sobie raz jedną rękę, raz drugą, to mogą pojawić się piwoty, czyli tak zwane em, przemieszczanie się według y, wskazówek zegara, czyli po prostu wokół własnej osi dziecko potrafi jakby się przemieszczać raz w jedną stronę, raz w drugą stronę, szczególnie gdy jest zachęcane zabawkami. Jeszcze niekoniecznie potrafi się prze, e, m, przemieszczać w przód czy w tył, ale zazwyczaj właśnie wokół własnej osi takie mm, okrężne ruchy potrafi, potrafi robić, co jest bardzo istotne i bardzo potrzebne w, w kolejnych jakby etapach rozwoju maluszka, ponieważ tutaj przy tych właśnie pivotach bardzo mocno sobie ćwiczy em, takie boczne mięśnie, które są właśnie na brzuchu i na plecach, e, co bardzo mocno później wpływa na, na dalsze przemieszczanie się właśnie w przód czy późniejszy siad. E, więc przechodząc e, do szóstego miesiąca, czyli ostatniego w dzisiejszym filmie, e, to szósty miesiąc bardzo jest zazwyczaj też takim przełomowym miesiącem, ale wcale nie musi być, czyli bardzo często gdzieś tam rodzice mają taką świadomość, że w szóstym miesiącu dziecko już powinno siedzieć, ponieważ w szóstym miesiącu zazwyczaj już mocno rozszerzamy dietę. Oczywiście zazwyczaj to jest również od piątego miesiąca, ale jeszcze jakoś tak zauważyłam, że rodzice głównie od tego szóstego miesiąca są tacy, że już mogą to dziecko sobie posadzić, to dziecko może już sobie jeść na siedząco w tym foteliku, pomimo tego, że wcale nie ma jeszcze umiejętności siadu, nie potrafi samodzielnie usiąść, to mimo wszystko posadzone potrafi siedzieć i utrzymać tą pozycję. Więc ja zawsze tłumaczę rodzicom, że jeśli em, bardzo tego potrzebują i muszą posadzić to dziecko w tym foteliku, żeby je nakarmić, czyli to jest kwestia dziesięciu minut na przykład, e, to jeśli to dziecko posadzone potrafi utrzymać pozycję stabilną, czyli siada w krzesełku, jest wyprostowane, nie leci na jedną stronę, na drugą stronę, nie leci do przodu, do tyłu, tylko potrafi utrzymać wyprostowaną pozycję, to jest w stanie w tej pozycji jeść. Jeśli dziecko nie jest na to gotowe, bo nie musi wcale być na to gotowe w szóstym miesiącu, to nie sadzamy dziecka na siłę, nie staramy się obkładać go niczym tak, żeby utrzymał tą pozycję, bo to jest bardzo rozleniwiające dla dziecka, ale też bardzo mocno obciążające jego kręgosłup. Więc skoro on sam jeszcze nie jest w stanie, jego organizm nie przygotował się na to, żeby usiąść em, lub żeby utrzymać tą pozycję siedzącą, e, jakby nadaną przez rodzica, to znaczy, że nie szukamy innego rozwiązania, e, żeby on siedział, tak? Tylko staramy się wtedy dziecko nakarmić w innej pozycji, na przykład w takiej pozycji półsiedzącej, półleżącej, e, że dziecko rzeczywiście jest odchylone tak na czterdzieści pięć stopni, nie zakrztusi się tym jedzeniem, ale nie jest to tak mocno obciążająca pozycja dla kręgosłupa. I również dzieci w tej pozycji e, mogą jeść i, i nic im się nie stanie, więc wtedy zawsze polecam, żeby stosować tą pozycję, poczekać jeszcze miesiąc, dwa, może dziecko nabierze więcej siły mięśniowej i będzie w stanie wtedy właśnie siedzieć posadzone lub samodzielnie usiądzie, co by było mm, już dużym sukcesem i tak naprawdę będzie wtedy e, wiadomo na sto procent, że to już jest ten moment, żeby dziecko sobie siedziało w foteliku, więc zawsze starajcie się wstrzymać z tym, e, z tym lub po prostu sprawdzić tą pozycję, jak nawet sami posadzicie to dziecko, ale widzicie, że to nie jest normalna e, pozycja siedząca dziecka, tylko rzeczywiście jest ona taka bardziej przekrzywiona na którąkolwiek ze stron, to znaczy, że to nie jest ten moment. Ale bardzo często dzieci właśnie w wieku sześciu miesięcy już są gotowe na to, żeby posadzone już mają na tyle wypracowaną stabilność i siłę mięśniową, jeśli chodzi o tułów, że są w stanie właśnie utrzymać prawidłową pozycję, jak są posadzone. Jeśli tak, to wtedy jest, jest wszystko ok, możemy na chwilę posadzić dziecko do karmienia w tej pozycji, ale mimo wszystko to nie jest pozycja do na przykład zabawy dla dziecka, tak? Czyli nie staramy się dziecka sadzać i wtedy zostawiać go w tej pozycji, tylko wykorzystujemy to do jakichś ważniejszych celów, na przykład do nakarmienia, a dalej próbujemy z dzieckiem aktywnie spędzać czas na macie, w leżeniu na brzuchu, tak żeby dziecko mogło samo nabrać e, tej siły, żeby, żeby nauczyć się po prostu siadać, bo to jest bardzo ważna umiejętność dla dziecka, więc dajmy mu tą swobodę i, i możliwość, żeby samodzielnie osiągnęło ten etap, e, a w leżeniu na brzuchu, jeśli będzie w stanie wykonywać wszystkie wcześniejsze kroki, to na pewno osiągnie w końcu ten etap mm, siadu, więc, więc po prostu na to poczekajmy. No i co w tym szóstym miesiącu już dziecko niechętnie zazwyczaj leży na plecach, mało rzeczy go interesuje, zazwyczaj stara się szukać gdzieś tam rozwiązania na to, żeby się położyć na brzuch, więc bardzo często pojawiają się też obroty. E, obroty właśnie z brzucha na plecy, z, pleca, z pleców na brzuch, więc tutaj już jest właśnie taki moment, kiedy, kiedy te obroty się pojawiają, mogą się pojawić najpierw e, tylko w jedną stronę, po czasie pojawiają się w drugą stronę. Jeśli chodzi o obroty, to odsyłam Was do poprzedniego filmu, w którym myślę, że wyczerpałam temat tych obrotów, więc w razie czego możecie sobie przejść właśnie do, do tamtego filmu i sobie wysłuchać e, e, i obejrzeć, jak powinien wyglądać obrót u dziecka prawidłowy e, i jak Wy możecie też to w, wspierać. No więc tutaj właśnie też w tym szóstym miesiącu mogą się pojawić te obroty. Już dziecko jest bardzo mm, aktywne, jeśli chodzi o zainteresowanie wszystkim wokół, e, rozpoznaje coraz więcej rzeczy w różnych kolorach, e, już nie potrzebuje tylko i wyłącznie takich kontrastowych rzeczy, ale również e, innych faktur, na przykład w, w dłonie, czyli różnych na przykład piłek sensorycznych, czy różnych em, szeleszczących rzeczy, twardych rzeczy, tak żeby też sobie sensorycznie mogło już doświadczać ten, ten świat go otaczający, e, którego się cały czas uczy, więc to jest, to jest gdzieś tam ważne i istotne. No i tak naprawdę od tego szóstego miesiąca głównie zaczyna się już właśnie taka większa aktywność na brzuchu. Dziecko próbuje gdzieś tam przemieszczania się, może próbować właśnie pełzać w przód lub w tył, może szukać sobie właśnie tego sposobu na przemieszczanie się, ale, ale to gdzieś tam powoli, dopiero od tego szóstego miesiąca się pojawia. No i co, przebrnęliśmy przez te pierwsze miesiące. Ważne było dla mnie, żebyście pamiętali o tych pierwszych trzech miesiącach, które są takie jeszcze spokojne dla dziecka, ale główną ich aktywnością, główną aktywnością niemowlaka powinno być przede wszystkim leżenie na brzuchu. Także nie szukajcie w tych pierwszych miesiącach mm, zabawek i czegoś, co zainteresuje Wasze dziecko. Tylko starajcie się jak najczęściej używać tej pozycji w leżeniu na brzuchu, ponieważ to jest pozycja wyjściowa do praktycznie każdej innej umiejętności, którą dziecko em, będzie nabywało z czasem, więc to jest bardzo ważne i, i będę to w kółko powtarzać, że to leżenie na brzuchu to jest dla dziecka mm, wielki plus y, do, do kolejnych aktywności. Na dzisiaj to wszystko, resztę miesięcy opowiemy sobie w następnym filmie, także mam nadzieję, że, mm, że wyczerpałam też temat rozwoju w tych pierwszych miesiącach. Jeśli się z czymś nie zgadzacie albo się zgadzacie z tym, to bardzo chętnie em, przeczytam o tym w komentarzu, także czekam na te komentarze pod filmem, e, bo staram się na bieżąco tam zerkać. E, Jestem też dostępna dla Was na Instagramie, więc jak macie jakieś pytania, to zapraszam. No i oczywiście umawiajcie się na wizyty domowe. No i co, do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa, pa, pa!